Tylko tutaj masz puste.
Coś ci nie ufam, ja chyba tu wolę.
No nie, no dobra, a ja?
Ty dobrze stoisz teraz.
Dobra, to jazda. Uuu, dobra, jestem.
Oj.
No i zobacz, nie okłamałem cię.
Ty, ja ci nie ufam ani razu więcej.
Dobra, tutaj masz lawę teraz, tylko tutaj.
Ty masz też tutaj lawę teraz.
Dobra, to ja tutaj będę wchodził.
Ale no, jak chcesz, to wchodź.
No jak ty mi nie ufasz, no to wchodź tutaj, nie?
Tutaj lawę mam, tak?
No masz.
To tu może wejdę.
No kurde, no dobra, wchodzimy. Dobra, jest. No to ufasz mi w końcu, czy mi nie ufasz?
Nie.
Dobra, to jak mi nie ufasz, to masz tutaj lawę i tutaj lawę masz.
Ty masz tu lawę i tutaj masz.
To tak samo mamy.
Tak samo? No to dawaj tutaj, w środeczek.
Tutaj?
Tak, no. Mi się wydaje, że chcesz mnie zrobić w bambuko, więc ja idę tu.
No nie, no nie, dobra. No jak ty to czytasz? To jest niemożliwe.
Nie, dobra, dobra.
Dobra, teraz masz tylko na środku masz lawę.
A ty masz tylko na środku pusto.
Dobra, to ja wchodzę w pusto.
No to sprawdźmy.
O, to widzę, że ty bardzo chcesz lawę dotknąć.
Trzymam.
Dobra, ty, jesteśmy na finale.
Ani razu nie powiedziałeś mi prawdy. A ja za każdym razem powiedziałem ci prawdę, więc teraz też...
No ja zawsze mówię ci prawdę, tu masz lawę.
Ja teraz też ci mówię prawdę. Słuchaj mnie. Obie opcje są czyste, nie ma lawy.
Tak? Dobra, to ja biorę tą.
Tak.
No ty masz tutaj lawę.
No to idę w lawę.
No to dawaj, 3, 4.